Witajcie przyjaciele w trzecim odcineczku naszej serii. Zaraz zobaczycie, jak udało mi się zbudować tą oto farmę creeperów ukrytą w tym cacku. Także bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania i pamiętajcie o zostawieniu imion dla naszych nowych przyjaciół. No dobra, ale zaczniemy od wyprawy po diamenty, bo z kilofem jest kiepsko, a z diaksami jeszcze gorzej. No wreszcie, jedyne dwa kilofy później znalazłem jakieś diaksy. No ale dobra, może być. I mamy z tego siedem sztuk. Całkiem nieźle. No proszę bardzo, rozkopując gravel znaleźliśmy kolejne. Raz, dwa, e, trzy, cztery. I to chyba tyle. I mamy z tego czternaście diaksów. No nic, to co mamy na razie musi wystarczyć, bo rzeczy do zrobienia jest dużo, a czasu mało. To też zaczynamy od nowej piki. No i w sumie siekiery. No dobra, czas zabrać się za samą farmę. Powstanie ona tam, ale żeby działała, będziemy potrzebować kotów. A żeby mieć koty, potrzebujemy ryb. To też jest jeden niezawodny sposób, żeby takowe zdobyć. Okej, mamy trochę rybek, więc teraz przyszedł czas na znalezienie kotów, tyle że nie ma tu żadnych. Za to jest dużo golemów i to bardzo dużo. Ale spójrzcie, jak stąd prezentuje się dach naszego domku. Całkiem nieźle. No nic, koty się zaraz zrespią, a w oddali widzę dżunglę bambusową. Bambusa i tak potrzebujemy, aby zrobić to takie śmieszne pomieszczenie do awku, czyli profit. O, po drodze jeszcze mamy statek. Czas więc na opening i... Okej. Okej. Nie jest źle, I guess. Was też przy okazji zabierzemy. Wygraliśmy życie. Mamy ze sobą kości chyba. Proszę, kochajcie mnie. To są te nowe kolorowe psy. Hej, mały. Aha, no tak. Nie obchodzi mnie to, znajdę jakiś szkielet. O, szkielet! Okej, nastaje noc, ale może to, co znaleźliśmy, wystarczy i... Nie. Może teraz?
Tak! Mamy go! Okej, ruszamy do walki wraz z naszym nowym kompanem. I to w sumie... Eh, to będzie ciekawe. Okej, przetrwaliśmy walkę, więc czas nadal czekać na koty. Eee, Okej, nie będę przeszkadzać. Okej, odstawimy cię na razie tutaj. I... Ach, siedź tutaj, broń domu. I to rzecz jasna do was będzie należało zadanie nazwania go. Czekam na propozycję. Mamy za to inny problem. Mianowicie, aksolotle ostatnio sprowadziłem cztery. Dwa brązowe i dwa żółte. Teraz są dwa brązowe i jeden żółty. Co oznacza, że jednego ewidentnie brakuje. Ale teraz możemy stworzyć kowadło i je wreszcie nazwać zgodnie z waszymi propozycjami. Nie wiem, co stało się z tamtym, prawdę mówiąc, i chyba nie chcę wiedzieć. Ej, chodź tu. Poradzimy sobie z tym później. A więc zgodnie z propozycją Dawida pierwszego nazwiemy Pimpek. Tak. Zgodnie z propozycją drugiego gigaczada, ten będzie nazywał się Sergiusz. Sewusek zasugerował, żeby trzeci nazywał się Kubiś. A więc to mamy już z głowy. Wystarczy tych rozpraszaczy i bierzemy się już faktycznie za budowę. Ale zaczynamy najpierw od pozyskania materiałów. No dobra, materiały pozyskane i zamknięte w shulker boxie. Wszystko mamy, a więc teraz możemy zabrać się za wygładzanie tej ściany. Nawet się rymuje.
Budynek powstaje, to właśnie w jego wnętrzu powstanie też nasza farma. Myślę, że jest to dość spoko sposób, żeby zamaskować to, bo taki widok klocka jakiegoś kamiennego nie jest zbyt atrakcyjny, prawdę mówiąc, a w tej formie myślę, że ładnie się to znowu wpasuje w cały nasz świat, w całą naszą dolinę. Wyszedłem trochę z mojej strefy komfortu i nie użyłem tutaj normalnie jakiegoś białego bloku, tylko użyłem właśnie desek zwykłych ołkowych połączonych ze spruce logami, a prawdę mówiąc z białą paletą e, pracuje mi się najwygodniej po prostu. A, jeśli chodzi o cały design farmy, nie wymyśliłem go sam, w sensie chodzi mi o samą konstrukcję, to znaczy to, jak to działa. Budynek jest rzecz jasna cały mój, autorski. Tutaj macie link, nie link, tylko screena do tego poradnika, z którego korzystałem. Możecie wbić i zostawić bratu lajka, zawsze mu to pomoże, a zrobił kawał dobrej roboty tym poradnikiem, mamy dzięki temu działającą farmę i nielimitowany gunpowder. Dalsza sprawa, chciałbym, żebyście zostawili mi propozycję na to, co mogę zbudować w najbliższym czasie. Ja myślę nad po pierwsze farmą żelaza, po drugie może jakimś trading hallem dla villagerów. Trzecia sprawa, nie mamy dalej wnętrza w domku i jeszcze zostawiłem tam miejsce na wieżę do enchantów, której również jeszcze nie zbudowaliśmy. To też możecie wybrać którąś z tych propozycji albo napisać coś swojego, rzecz jasna czekam na was w komentarzach. Albo na Discordzie, kto co lubi, możecie do mnie pisać nawet na P W. Zostawię link e, w op- nie w opisie, tylko w komentarzach. Dzisiaj było też niestety krócej, jeśli chodzi o czas odcinka, plus mieliśmy sporą obsuwę czasową, no to muszę przyznać, że wynikało głównie z braku mojego czasu, ale i braku troszkę motywacji, żeby się za to zabrać, ale postaram się już bardziej a, intensywniej pracować nad całością, ale do tego przyda mi się porządna motywacja, to też znowu odsyłam was do sekcji komentarzy, zostawcie jakiś. Tak samo łapkę, was to nic nie kosztuje, a mi pomaga, boostuje zasięgi. I to dość diametralnie. A jeśli chodzi o większe projekty, ponieważ wspominałem o takowych i były też pytania o live'y a propos tych większych projektów, to mój pomysł jest taki, żeby przekształcić tą wioskę, którą mamy kilkadziesiąt bloków od naszej chaty, czytaj, zburzyć ją do gołej ziemi i wybudować domy od nowa, gdzie można normalnie wpuścić villagerów, ewentualnie ją ogrodzić, ale tak jak mówię, to jest już zabawa na streamki i nie będzie mi się chciało tego robić jakby bez streamu, więc znowu kwestia, czy byście chcieli. No i co, to w sumie tyle. Wybaczcie za tak krótki odcinek, poprawię się. Dalszą częścią detailingu zajmiemy się później, ale teraz musimy załatać tą dziurę, żeby móc poprowadzić tu drogę.
Dobra, tu zrobimy jakieś niby krzewy. Tutaj też zrobimy mały krzewik. Taki, żeby... O, no, coś takiego. Dodamy też wszystkie azalie, żeby trochę bardziej się to wblendowało, że tak powiem, w przestrzeń. Użyjemy też mchu. I czymże był build w Minecrafcie zrobiony przeze mnie bez prawidłowo zasianego pola? No dobra, pole zasadzone, teraz tylko wystarczy dodać resztę detali. To też znajdą się tu jakieś wyższe kwiaty. Oprócz tych świecących berek podmienimy też część liści na te z kwiatami. I tak właściwie te też podmienimy na jaśniejsze. Okej, mniej więcej tak prezentuje się całość po delikatnym reworku. A teraz pozostaje nam doprowadzić drogę do naszego, od naszego kompleksu tutaj. Okej, i teraz tak prezentuje się nasza nowo powstała droga, która jest w stanie doprowadzić nas aż do naszej przyszłej farmy creeperów, której budową zajmiemy się za chwilę. Ale najpierw rozciągnijmy jeszcze trochę to pole. Okej, idziemy jednak o krok dalej i dodajemy ten cherry pop-up z tego, żeby to lepiej wyglądało. Ten e, różowy się bardziej pop-upnie na tle tych liści i będzie miodzio. To się nazywa różowy pop-up.
No dobra, i tak czekamy, aż zrespią się koty, których potrzebujemy do farmy creeperów, to też przez ten czas potraduję patyki po farmie golemów i spróbuję ogarnąć mending. Okej, mamy taki mały breederek i będziemy teraz próbować ogarnąć mending. Okej, mamy za szesnaście emeraldów mending, co oznacza, że bierzemy ile się da w sumie, I guess. Dobra, wyszło nam z tego tyle mendingów. Okej, wreszcie po takim czasie Unbreaking trzy na książce, co oznacza, że możemy to połączyć z mendingiem, co da nam coś takiego, a to możemy połączyć z elytrą, co da nam... E... Okej, całkiem opłacalny deal. I nasze skrzydełka są teraz gotowe. Oho, wygląda na to, że mamy wyjątkowe szczęście dzisiaj. Teraz tylko... Um... O, za pierwszym razem. Nieźle, mamy pierwszego. Okej, mamy też kota numer dwa. Okej, dwa koty. Dzięki temu możemy też ogarnąć od razu trzeciego. Prawda? Prawda. Okej, koty są, elytra naprawiona, a teraz bierzemy się za wydrążenie dziury na naszą farmę. Teraz tylko wystarczy, że położymy tu wszędzie dywany. To samo z drugiej strony. I całość pozostaje nam wypełnić trap... Chociaż nie, właściwie najpierw koty. Okej. Teraz drugi. I dopiero teraz możemy całość wypełnić trapdorami. Okej, teraz zrobimy na szybko killing chamber.
Okej, i wydaje mi się, że teraz możemy usunąć wszystkie pochodnie, a położyć trapdory i to powinno, ups, działać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz musimy na szybko skminić platformę do awku. Okej, to tutaj będziemy awczyć. Jeszcze tylko drzwi i możemy niszczyć cały ten słup. Okej, jak widzimy na załączonym obrazku, farma działa. Farma działa, więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko podziękować wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu. Pamiętajcie o łapie i subie i widzimy się za tydzień lub dwa. Jeśli macie jakieś pomysły na projekty, no to wiecie, gdzie je zamieścić. Do następnego!